Cześć, dziś zapraszam na obłędne ciasto, które jeśli przygotujesz raz, to gwarantuję, że będziesz robić co tydzień. Delikatny biszkopt, przepyszny krem, truskawki i beza. Genialne połączenie. Zapraszam. Zaczynamy od biszkoptu. 4 duże jajka, u mnie są to jajka w rozmiarze L i pół szklanki cukru. Ubijaj razem na sztywną, puszystą pianę. Mikserem planetarnym na średnich obrotach około 10-12 minut, mikserem ręcznym na najwyższych obrotach 15 minut z zegarkiem w ręku. W międzyczasie 2/3 szklanki mąki pszennej typu 450 i 2 łyżki mąki ziemniaczanej wymieszaj dokładnie razem. Kiedy piana będzie ubita, czyli zwiększy swoją objętość wyraźnie, mniej więcej trzykrotnie i zrobi się jasna, odstaw mikser na bok i po 2-3 łyżki przesiewaj suche składniki. Za każdym razem mieszaj delikatnie, a gdy rozmieszasz całość, dodawaj kolejną porcję. Ten biszkopt nie potrzebuje proszku do pieczenia, ale jeśli obawiasz się, że ci nie wyjdzie albo miałeś wcześniej problemy z biszkoptem, możesz dodać jeszcze dodatkowo płaską łyżeczkę proszku do pieczenia. Gdy wymieszasz już całą mąkę, gotowe ciasto przelej do przygotowanej blaszki. U mnie ma ona wymiary 24 na 35 cm. Dno blaszki wcześniej wyłóż papierem do pieczenia, boków niczym nie smaruj. Ciasto wyrównaj i od razu wstaw do piekarnika wcześniej nagrzanego do 160 stopni bez termoobiegu lub 150 mniej więcej z termoobiegiem. Biszkopt piecz na drugim poziomie od dołu przez 20-30 minut w zależności od piekarnika. Zanim go wyjmiesz, sprawdź patyczkiem, czy jest upieczony w środku. Jeśli biszkopt jest upieczony, patyczek wychodzi suchy, nie przedłużaj pieczenia, tylko od razu wyjmij go z piekarnika i zostaw na blacie do całkowitego wystudzenia. Po czym odwróć blachę do góry dnem, wyjmij biszkopt, zdejmij papier i pozwól mu jeszcze dokładnie wystygnąć. Biszkopt możesz sobie upiec dzień, dwa przed składaniem ciasta. I teraz beza 6 białek, czyli 210 gramów albo 3/4 szklanki. Ubijaj na sztywną pianę. Gdy piana będzie już sztywna, dodaj 300 gramów cukru. U mnie jest to cukier drobny do wypieków, ale można użyć zwykłego kryształu. Cukier dodawaj po łyżce, cały czas kontynuując ubijanie. Do bezy możesz użyć białek mrożonych. Wcześniej musisz je dokładnie rozmrozić i zostawić na blacie na kilka godzin, aby białka osiągnęły temperaturę pokojową. Jeśli nie masz białek zamrożonych i zastanawiasz się, co zrobić z żółtkami, to tutaj mam dwa przepisy do polecenia. Po pierwsze, przepis na szarlotkę delikatną, dokładnie z 6 żółtek, przepyszne, delikatne ciasto, które możesz nadziać nie tylko jabłkami, ale dowolnymi innymi owocami. Bardzo polecam. I druga moja propozycja to są najlepsze jagodzianki, które tak jak w przypadku szarlotki wcale nie muszą być z jagodami. Można użyć tutaj świeżych truskawek, można użyć dowolnych owoców mrożonych, można użyć borówki. W każdej wersji wyjdą absolutnie przepyszne. W przepisie na jagodzianki jest 5 żółtek, ale nie będzie to w ogóle przeszkadzało, jeśli dodasz ich 6.
Gdy dodasz już cały cukier, kontynuuj ubijanie bezy jeszcze około 7 do 10 minut, tak aby piana była naprawdę błyszcząca i sztywna, a cały cukier dokładnie rozpuścił się w pianie. Gdy piana będzie już ubita i gotowa, odstaw mikser na bok, dodaj jeden budyń waniliowy lub śmietankowy bez cukru, całość dokładnie wymieszaj, po czym dosyp jeszcze 50 do 80 g płatków migdałów i znów całość dokładnie wymieszaj. Gotową pianę przełóż do blachy identycznej, w której piekł się biszkopt, czyli przypominam 24 na 35 cm. Blachę wyłóż wcześniej papierem do pieczenia. Tym razem wyłożyłam całą blachę łącznie z bokami. Gotową bezę wstaw do piekarnika nagrzanego do 140 stopni bez termoobiegu lub 130 z termoobiegiem i piecz godzinę 15 minut. Po tym czasie beza powinna być chrupiąca na wierzchu i sucha, w środku pozostanie nieco wilgotna. Gotową upieczoną bezę wyjmij z piekarnika i wystudź całkowicie. Normalnym zjawiskiem jest to, że beza po jakimś czasie w trakcie stygnięcia trochę się zapadnie, nie należy się tym w ogóle przejmować. Pół szklanki przygotowanej wody, jedna łyżeczka cukru i 3-4 łyżki soku z cytryny wymieszaj razem. Składniki ponczu możesz sobie dowolnie dostosowywać do własnego smaku i upodobania. Poncz powinien być raczej lekko kwaśny niż słodki. Całość odstaw na czas przygotowania kremu. Przypominam, że biszkopt nasączamy ponczem, który jest zimny. 500 g schłodzonego serka mascarpone, 4 łyżki cukru pudru. Do smaku może być mniej, może być więcej, w zależności od tego, jak wolisz. 5 łyżek soku z cytryny i otarta skórka z cytryny dla chętnych, ale ja zdecydowanie polecam dodać krem, nawet ze skórką cytryny wychodzi tylko delikatnie cytrynowy. Całość utrzyj razem tylko tyle, aby wszystko się połączyło. Następnie dodaj 500 g dobrze schłodzonej śmietanki 36%. Całość zmiksuj do chwili, aż powstanie puszysty krem. Następnie biszkopt nasącz przygotowanym zimnym ponczem. Na wierzch wyłóż cienką warstwę kremu. Na wierzchu ułóż mniej więcej kilogram pokrojonych na pół truskawek. Jeśli masz truskawki, które są małe, możesz je ułożyć w całości. Truskawki przykryj całym pozostałym kremem i wszystko wyrównaj. Na wierzchu ułóż upieczoną wcześniej i wystudzoną bezę. Ja to robię w ten sposób, że przenoszę całość na papierze, na którym beza się piekła. Następnie układając na wierzchu ciasta na kremie, powoli odsuwam i zdejmuję papier spod spodu. Beza nie musi być idealna, na pewno się w trakcie trochę połamie, to w ogóle w niczym nie przeszkadza, wręcz nabiera dodatkowego uroku, także nie trzeba się tym przejmować. Gotowe ciasto najlepiej jest wstawić do lodówki na kilka godzin albo na całą noc. To da czas na to, aby składniki się połączyły ciasta, a beza dzięki temu będzie się na pewno dużo łatwiej kroić. Smacznego! A więcej sprawdzonych, skutecznych przepisów znajdziesz w moich książkach. Kup już teraz, zapraszam do sklepu Orchideli.